Kultury Społecznej i Medialnej, tuż przy tak zwanym porcie drzewnym, ulica Szosa Starotoruńska trzy.
Uczymy się, tak.
Bardzo blisko Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazd Nowej Ewangelizacji Świętego Jana Pawła drugiego. Kto jeszcze nie był w sanktuarium, zapraszamy. Dla wszystkich półtorej godziny przed sympozjum, przed konferencją będzie msza święta. Dla chętnych także zapraszamy. Zapraszamy do modlitwy przed tym obrazem, przed którym przez dwadzieścia siedem lat modlił się sam święty Jan Paweł drugi, największy z rodu Słowian i Polaków. Konferencja w sobotę czternastego grudnia od godziny jedenastej. Kończymy obiadem. Mam nadzieję, że około godziny piętnastej obiad. Zapisy pod numerem telefonu w Toruniu pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące. Powtarzam, pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące. A więc jeszcze raz, konferencja od godziny jedenastej, czternastego grudnia w sobotę. Serdecznie zapraszamy.